Wszyscy wiemy, że smartfony tłuką się na potęgę. Na przykład taki iPhone siedem. Jak się przewrócisz i słyszysz chrupnięcie, to masz nadzieję, że to twoja noga, a nie szkło. Mam więc tutaj nowiutkiego, nierozpakowanego iPhone'a siedem oraz ochronne etui THULE Atmos X cztery. Sprawdźmy, jak to ze sobą współgra i czy w ogóle chroni przed upadkiem. Sprawdźmy najpierw, co jest w opakowaniu. W oczy rzuca się przede wszystkim etui ochronne w pięknym, bijącym po oczach kolorze. Dalej mamy ochronę na wyświetlacz, jest to folia wraz z ramką chroniącą jeszcze brzegi e, smartfona. Jest też ściereczka, naklejki do zdejmowania e, resztek e, pyłków z wyświetlacza, szpatułka do wyciskania powietrza spod folii oraz krótka instrukcja w formie papierowej. Najpierw wkładamy smartfona w etui. Teraz usuwamy odciski palców i kurz z wyświetlacza za pomocą ściereczki. Możemy jeszcze użyć naklejek, jeśli potrzeba, jeśli potrzeba usunąć dodatkowe paprochy. Gdy mamy pewność, że szkło jest już czyste, możemy przystąpić do nakładania folii. Zdejmujemy przede wszystkim warstwę trzymającą z tyłu. Z pewnym trudem, ale się udało. Nakładamy ją na wyświetlacz. No, znalazł się jeszcze jeden paproch. Sprawdźmy, czy się uda go usunąć. Dobra. Nakładamy folię. Usuwamy powietrze dołączoną szpatułką.
Teraz zdejmujemy folię przednią. Usuwamy dodatkowe jeszcze pozostałości powietrza i powinno być ok. Tu jest bardzo dobrze dopasowane. Ramki trzymają się naprawdę nieźle. Tak to wygląda. Trzyma się dość solidnie. Jest dobrze dopasowany do, do smartfona. Klawisze z boku mają twardy skok. Oczywiście to są nakładki na klawisze w smartfonie, ale kliknięcie jest bardzo dobrze wyczuwalne. Etui chroni smartfona właściwie z każdej strony. Oczywiście są tutaj e, miejsca do podłączenia na przykład przewodu Lightning. Są też, jest też wycięte miejsce na przełącznik tutaj od powiadomień. Wygląda to dość dobrze, oczywiście oprócz koloru, który, który w naszym przypadku jest dość dziwny, ale nie o to tutaj chodzi. Sprawdźmy, jak to będzie wyglądało w praktyce, czy etui faktycznie ochroni smartfona. No dobra, etui założone, więc co nam pozostało, jak nie upuszczenie iPhone'a? Jeśli mam być szczery, to trochę się boję, bo iPhone jest wypożyczony i nowy, ale cóż, innego wyjścia nie ma. Sprawdźmy zatem, jak wypadnie nasz crash test. Najpierw upadek na bok obudowy. Zatem wyświetlacz cały, żadnego pajączka nie ma. Na bokach zniszczeń nie stwierdzono. Kamerka cała. Wyświetlacz jest zupełnie w porządku, żadnych uszkodzeń, także ten test jest zaliczony. Jest to upadek z wysokości takiej typowej, jak trzymamy smartfona, więc powiedzmy z takiej wysokości zazwyczaj upada smartfon. Sprawdźmy teraz, jak wygląda upadek na płasko. Albo nawet wyświetlaczem w dół. O, no już? Au! W cały. Bez uszkodzeń. Wszystko w porządku.
Wszystko działa. Przyciski. Kamerka jest cała. Szkło zupełnie nieuszkodzone. Nawet na ochronnej folii nie widać mm, żadnych zarysowań. Jest w porządku. Obsługa dotykowa nie przysparza żadnego problemu. Wszystko działa jak najbardziej w porządku. Górne menu wysuwa się bez problemu. Gorzej, jak widać z dołu. Ruchy z dołu są nie zawsze wychwytywane. Dolne menu wysuwa się, powiedzmy, no zazwyczaj, ale nie, nie zawsze. Także generalnie obsługa jest w porządku z drobnymi problemami. Ogólnie jednak samo etui leży bardzo dobrze, jest precyzyjnie spasowane. Myślę, że test wypadł w pełni pomyślnie. Dobra, specjalnie dla Was jeszcze jeden upadek bez cięć, żebyście nie mówili, że to jest zmontowane. Podłoże jest twarde, to, jest, to są panele położone bezpośrednio na beton, to nie jest jakiś tam parkiet wielki, to jest naprawdę twarde podłoże. Także zobaczymy. Działa? Sprawdźmy. Bez cięć. Jest? Jest. Żadnego pajączka nie widać. Sprawdźmy, niech kamerzysta ustawi ostrość. No, panie kamerzysto, proszę bardzo. Jest ostrość? Pięknie. Żadnego pajączka nie widać. Tak naprawdę w ogóle nie widać zarysowań nawet na tej folii ochronnej, bo ta ramka tutaj wokół jest wystająca i w ogóle jakby nie, nie dopuszcza podłoża do, do samego wyświetlacza. Nie widać po prostu żadnych zniszczeń nawet na obudowie ochronnej. Wszystko jest w porządku. A nie, przepraszam, znalazłem jedno odbicie tutaj. Jest małe odbicie, jest to jakieś przebarwienie na takiej gumowej powierzchni, ale właściwie to nie jest żadne uszkodzenie, tylko przebarwienie. Chyba nawet zejdzie, jak będzie przetarte, tak, praktycznie schodzi. Z tyłu nic. Wyświetlacz cały, kamerka cała, przyciski działają. Test zdany.